Trzecia kolejka Centralnej Ligi Juniorów U piętnaście. Polonia Warszawa podejmuje G K S Bełchatów. Oto skład gospodarzy: w bramce z numerem pierwszym Grzegorz Zagrabski, potem z dwójką Sebastian Gołąb, z numerem trzecim Wojtek Chojczak, czwórka to Radosław Borowski, z piątką Jakub Domański, szóstka Hubert Pilarz, z numerem siódmym Kacper Karwowski, z ósemką Kacper Ambrozik, z dziewiątką Jan Piasek, dziesiątka Igor Wysocki, jedenastka Łukasz Makarski. To czarne koszule, a rywale G K S Bełchatów w bramce Wiktor Wójcik, potem Ernest Kurzawa, Konrad Czerwiński, Paweł Jurczyk, Kacper Frączyk, Dawid Kmiecik, Filip Kwiecień, Igor Stelmach, Mateusz Marciniak, Dawid Woźniakowski, Kamil Jasiński. Po dwóch meczach poloniści wyżej w tabeli, jedno zwycięstwo nad Deltą i remis ze Skolą. G K S Bełchatów jak na razie dwa mecze, no i zero zgromadzonych punktów. Dziś może uda się tą złą serię przełamać. Zobaczymy, jednak pierwsze minuty należały do Polonii. Najpierw z rzutu rożnego groźnie uderzał Hubert Pilarz, strzał jednak minimalnie niecelny. Potem chwilę później solowa akcja Łukasza Makarskiego, ale dobrze broni bramkarz G K S-u Bełchatów. Kolejna dobra okazja przed Polonią. Jan Piasek do Makarskiego. Doskonała sytuacja, no ale gola jak nie było, tak nie ma. Poloniści przeważali w pierwszej części gry, co widzimy zresztą na załączonym obrazku, ale szwankowała skuteczność. G K S Bełchatów liczył na to, że w końcu tą fatalną passę uda się przełamać, ale po tej pierwszej części gry wiele na to nie wskazywało. Poloniści po raz pierwszy w tym sezonie u siebie na Muranowie przy Konwiktorskiej do przerwy bez bramek, a po wznowieniu gry w taki oto sposób błąd polonistów wykorzystuje Kacper Frączyk i daje prowadzenie zespołowi z Bełchatowa. Nieporozumienie w szeregach obronnych Polonii, no i dużo miejsca miał zawodnik z Bełchatowa, aby skutecznie wykończyć tę akcję. jeden do zera prowadzą Bełchatowianie. G K S, aby zachować kontakt z przedostatnią w tabeli Deltą, która sensacyjnie pokonała Legię przy Łazienkowskiej trzy do dwóch, musieli z Polonią wygrać. Jak na razie byli na dobrej drodze, tymczasem dobrą sytuację marnuje Igor Wysocki. W odpowiedzi Bełchatowianie. Kolejny mecz poloniści rozegrają w Białymstoku z Akademią Piłkarską Talentu, który w trzeciej serii gier przegrał u siebie wysoko ze Skolą zero do czterech. Tymczasem akcja Bełchatowian. Traci piłkę Radosław Borowski, co zobaczymy za chwilę w tej dość newralgicznej sytuacji. Dopada do niej Igor Stelmach. No i przy Konwiktorskiej sensacja wisi w powietrzu, bo Bełchatowianie prowadzą już dwa do zera. Indywidualne błędy jak na razie decydują o tym, że goście zdobywają bramki. Tutaj Zagrabski nie miał zbyt wielkich szans. No i Stelmach Daje drugiego gola bełchatowianom, którzy coraz bliżej sprawienia sensacji w Warszawie. Do końca meczu jednak było jeszcze trochę czasu. Szukają swoich okazji poloniści. Oto uderzenie głową Jana Piaska. No i mamy gola kontaktowego. Piasek skuteczny w tych pierwszych meczach polonistów. Na pewno jedna z jaśniejszych postaci w zespole czarnych koszul. No i jeszcze będą mieli szansę tutaj przynajmniej na doprowadzenie do remisu piłkarze Dumy Stolicy. Sunie kolejna akcja Polonii. Znów Piasek, uderzenie w poprzeczkę, jeszcze dobitka wprowadzonego po przerwie Dominika Szatkowskiego, ale obronną ręką wychodzą z tych tarapatów piłkarze w zielono-czarnych strojach i cały czas jednobramkowe prowadzenie zawodników z Bełchatowa. Poloniści ruszyli już do huraganowych ataków, włączyli piąty bieg. Bełchatów myślał już tylko o zabezpieczeniu tyłów. Na dziewięć minut przed końcem piłkę w taki oto sposób odbierają rywalom czarne koszule. Długie podanie od Tobiasza do Jana Piaska, no i ten w taki oto sposób doprowadza do remisu. Nie chcą tracić czasu poloniści, próbują tutaj odebrać za wszelką cenę piłkę zawodnikom z Bełchatowa. Dochodzi do przepychanek, no ale ostatecznie futbolówka ląduje na środku boiska. Polonia remisuje z Bełchatowem dwa do dwóch. To jeszcze raz powtórka sytuacji, w której Jan Piasek strzelił swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. No jak na razie podział punktów przy Konwiktorskiej, czasu do zakończenia meczu coraz mniej. Suną kolejne ataki Polonii, znów w dogodnej sytuacji gospodarze, ale piłka nie trafia do bramki Bełchatowian. To już doliczony czas gry, cały czas futbolówka wrzucana takimi długimi podaniami pod pole karne gości, ale zwycięskiej bramki jak nie było, tak nie ma. Bronią się z całych sił Bełchatowianie już właściwie całym zespołem w polu karnym, tylko jeden zawodnik gdzieś tam za obrębem szesnastki, a poloniści starają się jak mogą, ale bramka jak zaczarowana, piłka nie chce do niej wpaść. O sześć minut przedłużone to spotkanie. Oto ostatnia akcja tego meczu, rzut rożny dla Polonii. Szatkowski głową w poprzeczkę, dobija jeszcze wprowadzony po przerwie Radosław Borowski. No i trzy do dwóch. Polonia ostatecznie wygrywa z G K S-em Bełchatów u siebie. To był najbardziej dramatyczny mecz w tym sezonie. Co najważniejsze, poloniści zapisują na swoim koncie trzy punkty, pokonując G K S Bełchatów w dramatycznych okolicznościach od zero dwa do trzy dwa. Polonia Warszawa pokonuje G K S Bełchatów, no i zostaje wiceliderem w tabeli C L J U piętnaście.